Witam wszystkich serdecznie, słuchajcie kochani. Często pojawia się takie pytanie gdzieś tam w komentarzach, a czemu jest tak mało odcinków, kiedy będą kolejne? No cóż, chciałem oficjalnie tutaj przeprosić, że ten blog ma tak charakter, tak nieregula-, nieregura-, nieregularny. No widzicie, tak się człowiek nieregularnie nagrywa, że ma kłopoty z dykcją, kiedy ma mówić trudne słowa, nie potrafi ich wypowiedzieć. No ale słuchajcie, no wybaczcie, wybaczcie, po prostu życie. Nie jest to, <laughs> nie są to materiały jakieś biznesowe. Dlatego muszą poczekać na swoje miejsce, jeśli chodzi o ich produkcję, robienie, wielkie słowo produkcja, tak? Więc słuchajcie, dzisiaj, kochani, troszeczkę znowu wrócimy do tematów biblijnych, spory, wojny z protestantami, z heretykami od Lutra, Kalwina i innych Noksów, kochanych braci protestantów. Będziemy tu znowu udowadniać, że to my mamy rację, że nasza racja jest najnajsza, a moja jest najmojsza, a wasza jest zła, niedobra. Słuchajcie, kochani, byłem sobie ostatnio u znajomych i wypatrzyłem taką książkę. Jerzy Kłoczkowski, Dzieje chrześcijaństwa w Polsce. To, to nie jest jakaś książka, znaczy ja nie mówię, że ona jest zła. W sumie miałem potrzebę poczytać jakąś książkę o dziejach chrześcijaństwa w Polsce, bo jak się czyta zawsze takie książki, to to jest zawsze taki jeden temat, jaki to ten kościół to był zły, a księża głupi i ci chłopi tak cierpieli przez, te, przez to, że im snopki zabierali. No to jest oczywiście jakaś zupełnie inna sprawa, ale chodzi o to, że zupełnie inny temat na inną rozmowę, o tak o. Na pewno ważny, tak? Bo to ostatnio troszeczkę wywaliło takich tematów. To jest powrót do takich starych, starych, starych rzeczy, dlatego że to za komuny pisanych. Ja oczywiście nie chcę powiedzieć, że to wszystko było idealnie, ale no to są już takie męczące lektury, jak się cały czas czyta o tym, jak to z tym kościołem było. Wszystko, w zasadzie wszystko było nie tak. No to jest taka lektura, no to też jakoś tam może nie porywa, ja tu to jest zasłużony bardzo historyk i w ogóle, ale no już jakoś przyznam, że tak bardziej dla higieny psychicznej sobie musiałem poczytać, żeby cokolwiek jakieś dobre słowo o tym kościele było, serio. Bo to tak troszkę wygląda. Ale chociaż to są dzieje chrześcijaństwa polskiego, tak, to natrafiłem sobie na taki fragment, który jednak chcę wam przeczytać, chociaż to nie ma mowy o chrześcijaństwie w Polsce, chrześcijaństwie w Polsce, Tylko w Niemczech, ale przeczytamy sobie i potem pociągniemy to dalej. Około siedemdziesiąt pięć procent druków europejskich z lat tysiąc czterysta czterdzieści pięć do tysiąc pięćset dwadzieścia ma charakter religijny. Ukazuje się między innymi sto pięćdziesiąt sześć pełnych wydań łacińskich Biblii, sześćdziesiąt wydań Naśladowania Chrystusa, dziesiątki edycji tłumaczeń Biblii na różne języki, w tym dwadzieścia dwie wersje niemieckie. W sumie oblicza się, że wydrukowano po niemiecku przed tysiąc pięćset dwudziestym rokiem około sześć tysięcy sześćset pełnych egzemplarzy Biblii, około stu tysięcy Nowego Testamentu, stu dwudziestu tysięcy psałterzy i tak dalej. No i tam dalej. To jest ze strony sto drugiej tej książeczki. E, więc kochani, słuchajcie, więc porozmawiamy sobie o tłumaczeniach Biblii na język niemiecki. No ja niestety nie jestem wybitnym germanistą, także nie powiem wam nic o jakiś, jakimś bogactwie leksykalnym, o jakichś aspektach tłumaczeniowych, o tym, w jaki sposób niemieccy autorzy chcieli przekładać wulgatę, łacińskie Pismo Święte na język naszych przyjaciół <laughs> zza Odry. Ale słuchajcie, wystarczy, o tutaj, przepraszam, pomoc naukowa, wystarczy zerknąć sobie na Wikipedię, wszystkim znaną. Oczywiście, jeśli chcemy się dowiedzieć czegoś o niemieckiej Biblii, trzeba oczywiście zerknąć do Wikipedii w języku angielskim, tak, oczywiście w języku angielskim. I sobie tutaj możemy zajrzeć, że w epoce przedluterańskiej mieliśmy do czynienia z czymś takim jak y, y, tym, że mamy na przykład tysiąc manuskryptów bądź fragmentów manuskryptów y, niemieckiego Pisma Świętego, to znaczy, że tam już mnisi gdzieś tam w epoce przed drukiem tłumaczyli Pismo Święte na niemiecki i takich całościowych Biblii bądź różnych fragmentów mamy około tysiąc, co jak na manuskrypty, czyli pismo pisane ręcznie, no to jest chyba dosyć dużo. Oraz mamy tutaj całą listę podaną, bardzo ciekawą, właśnie niemieckich tłumaczeń Biblii, Pisma Świętego na język niemiecki w epoce przed Lutrem. Oczywiście jest to bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jakby ta cała protestancka propaganda chce nam tak troszeczkę wmówić, że wiecie, Przed reformacją to Biblia była zabroniona. Nein, verboten, Bibel verboten. Nie można czytać, bo na stos poślemy. Tylko po łacinie i tylko księża mogli poczytać, a i tak jak inkwizycja pilnowała. No widzimy, że troszeczkę było inaczej. I tak jak tam przytoczyłem te liczby, to już są ogromne liczby w epoce druku. I tutaj mamy taką listę, jak sobie zajrzycie na tą angielską Wikipedię, to sobie przeczytacie, że na przykład z tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku mamy Biblię Mentelina, wydaną w Strasburgu. Potem mamy Biblię Eggesteina, tysiąc czterysta siedemdziesiąty też Strasburg. Biblia Zainera, tysiąc czterysta siedemdziesiąt piąty Augsburg. Biblia Planzmana, też z Augsburga, też tysiąc czterysta siedemdziesiąt piąty i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj cała lista wydań. Z ciekawszych rzeczy to na przykład jest coś takiego jak Kölner, wydana w Köln, czyli w Kolonii, Biblia. I to było w dialekcie, jeśli ja to dobrze rozumiem, Low Rhenish, czyli jakimś dolnoreńskim. A znowuż była też Biblia Kölner Bibel, też w Köln wydana, czyli w Kolonii, w dolnosaksońskim. No bo i także mamy jeszcze tam inne Biblie w dolnosaksońskim. Łącznie mamy tutaj osiemnaście pełnych wydań Pisma Świętego. Od roku tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego do roku tysiąc pięćset dwudziestego drugiego. Na rok tysiąc pięćset dwudziesty drugi to, to jest jeszcze tak naprawdę przed reformacją, bo już wprawdzie no, Luter zaczął robić dymy i już pięć lat one trwają, ale to jeszcze nie wiadomo było, co się z tego wykluje. I oczywiście my rozumiemy, że to tak naprawdę są wszystko katolickie sprawki. I no jest to dowód na to, że <laughs> w ojczyźnie Lutra, w, ojczy-, w Niemczech, gdzie to tak rzekomo miano tłumić tą Biblię, no tych Biblii było bardzo mnóstwo, a pamiętajmy, że ja wam tylko tutaj przytoczyłem wydania pełne. Tak jak autor tutaj pisał w tej książce, jak Jerzy Kłoczkowski pisał, mieliśmy do czynienia jeszcze z czymś, co w sumie ludzi bardziej interesowało, to znaczy z wydaniami psałterzy, bo to wiadomo było bardzo popularne, i wydaniami Nowego Testamentu bądź samych Ewangelii, bo to, no tak powiedzmy sobie szczerze, jak ludzie chcą sobie poczytać Pismo Święte, to no z całym szacunkiem oczywiście, bardziej chyba mimo wszystko chrześcijan interesuje życie naszego Pana Jezusa Chrystusa niż konkretne na przykład dzieje militarne Izraela, gdzie którą wieś wyrżnęli filistyńską, yy, prawda? <laughs> więc, yy, więc tak to wygląda. Więc kochani, słuchajcie, Więc jak widzimy, no nie jest to do końca prawda z tym trzymaniem Biblii pod korcem, z tym zabranianiem tłumaczeń przez Kościół katolicki. Całkiem sporo tego było i taki pozwólcie, że mój wniosek, widzimy z tego, że tak naprawdę reformacja wynikła chyba nie z tego w Niemczech, że Pismo Święte było przez Kościół katolicki niejako gdzieś tam trzymane i że tutaj w imię Biblii została przeprowadzona ta reformacja, że to Biblię wyzwolić, tylko paradoksalnie rzeczywiście reformacja chyba zrodziła się właśnie z tego. To znaczy była takim ruchem, który tak bardzo chciał pewnej indywidualizacji religii i ta indywidualizacja wzięła się między innymi z indywidualnego czytania Pisma Świętego. I oczywiście indywidualne czytanie Pisma Świętego nie jest niczym złym i wszystkim polecam. No ale jak widzimy, można nawet od tego zwariować i zrobić rewolucję religijną, kiedy ludzie tak pokochają Biblię, że zapominają, gdzie ta Biblia została stworzona, przez kogo napisana, gdzie został sformowany kanon i że w zasadzie najpierw był Kościół, a potem była Biblia, no bo jak czytamy <laughs> samą Biblię, to sobie tam święty Paweł jeździł po świecie, po terenie dzisiejszej <laughs> Turcji, Grecji, a nawet Włoch, głosił Słowo Boże, głosił Ewangelię i żadnej Biblii ze sobą nie nosił, ba dla niego Biblia, Pismo Święte, święte księgi to były księgi Starego Testamentu. Także z tym Was zostawiam, trzymajcie się i cześć.